Wysoki, natomiast no, sporo twardej gry i gdzieś po 40 minutach jeszcze mogliście spokojnie myśleć o zwycięstwie dzisiaj.
No tak, dawaliśmy siebie wszystko. Chcieliśmy wyrównać ten mecz i zacząć go od nowa. Mieliśmy sytuację, żeby to zrobić, a ich niestety nie wykorzystywaliśmy.
Które elementy Pana zdaniem zadecydowały o tym, że Unii udało się w tej trzeciej tercji zdobyć kolejne gole?
No myślę, że graliśmy niekonsekwentnie w obronie i przez to traciliśmy głupie bramki. W niektórych momentach zaspaliśmy i z tego wynikły gole.
Coś może Pan powiedzieć krótko po meczu o tych kontuzjach, bo z niepokojem z pewnością kibice będą patrzeć i gdzieś czekać na te informacje odnośnie chociażby bramkarza.
A to już proszę się zapytać masażystki naszej.
Ale na pewno to nie jest jakiś dobry prognostyk, tak, dla Was, no bo zmagacie się wiadomo ze swoimi problemami, z tym, że mimo twardej, wyrównanej gry nie udaje się wygrywać, no kontuzje z pewnością nie pomogą.
Na pewno kontuzje nie pomogą, ale jesteśmy drużyną i musimy się wspierać. Każdy za każdego musi walczyć i musimy grać tym, co mamy.
Gra w przewadze dzisiaj też nie za dobrze wyglądała, a była szansa gdzieś jeszcze ten wynik zbliżyć się do rywala. Właśnie tym elementem.
No, naszą bolączką jest właśnie gra w przewadze. Także pracujemy nad tym elementem, ale nie wychodzą po prostu.
No skuteczność też chyba gdzieś tutaj wadzi, prawda? No bo okazji dużo było.
Skuteczność okazji było dużo, jak w każdym meczu, ale co z tego, skoro ich nie wykorzystujemy?
Czy
Możemy mieć sami do siebie pretensje jedynie.
taka jest frustracja trochę? No bo okazji jest sporo.
Na pewno się frustracja pojawia. Chcielibyśmy też strzelać więcej goli, a nie kończyć na jednej czy dwóch.
No właśnie, ta jedna bramka to <laughs> chyba taka tradycja w tym sezonie.
No dokładnie. Niechlubna tradycja.
Dzięki.